Wiktor, 7 punktów plus 2 bonusy. Jak to jest jechać przed byłym mistrzem świata?
No na pewno ciekawie, gdzieś <laughs> sam na początku nie dowierzałem. Fajnie udało mi się wyjść z pierwszego łuku. Gdzieś troszkę błędów na koniec popełniłem i nie udało się przywieźć tej trójki, ale na pewno fajna nauka i jedziemy dalej.
Znajomość toru i to, że tutaj jeździsz na co dzień, na pewno ci pomogła.
No na pewno tak, gdzieś te ścieżki mi pomogły, które znam, tak? Gdzieś fajnie było się pościgać z tak doświadczoną stawką i w końcu w kadrze gdzieś mojej wymarzonej, w biało-czerwonych barwach. Naprawdę ten występ zaliczam do udanych. Gdzieś mogło na pewno być lepiej, ale nie źle. Walka na trasie i nauka kolejna. To było zawsze moje marzenie z tym orzełkiem na piersi wystartować i w biało-czerwonych barwach i było naprawdę fajnie, miło mnie chłopacy przyjęli i bardzo się z tego cieszę.